Najnowsze informacje o ladderze 9. Diablo 2 Resurrected. Jak to oglądasz na YouTube, to koniecznie zostaw subskrypcję z dzwonkiem, żeby nie pominąć żadnego kolejnego materiału i wpadaj każdego dnia na live'y na Twitch TV Nadin Wins od około 17, a od 6 grudnia zaczynamy potężny maraton Path of Exile 2. Patch Notes 2 i 8. Patch wchodzi w życie 3 grudnia. Okej, a kiedy wchodzi w życie? <laughs> <laughs> To jest cały patch. To jest cały patch. Gameplay. Fixed a bug that occurs when a monster and player suddenly have the same level of aura. Okej. Czyli tutaj mamy naprawę buga. Czołem Zajf. A tutaj user interface and user experience. More directions are now being double. Okej, czyli nic się nie zmieniło. Naprawdę, jeżeli chodzi o to, nic się nie zmieniło. Nawet nie ma sensu tego tłumaczyć. Jak ktoś nie zna angielskiego, to jeżeli chodzi akurat o ten kontekst, nic kurwa nie tracicie. Lecimy dalej. Ladder sezon 9. I teraz na 200, ja tego nie czytam nawet. Dopiero, jestem na streamie na live i dopiero co jakby podesłali mi linka o patch notesach. I teraz mówię wam tak. To będzie, czekajcie. PoE wychodzi, Early Access PoE jest 6. To będzie 6. Let's go. Tak jak mówiłem na filmiku o Blizzardzie. North America. December 6. <laughs> I dla Europy December 7 2 AM. Okej. Mówiłem, mówiłem. Tak, generalnie ja byłem już przekonany, że tak to będzie, bo przypomnę tylko, co Blizzard zrobił. Był pościg na Xie od PezRadara jakieś 2-3 tygodnie temu, gdzie mówili o tym, że sezon 9 zacznie się gdzieś pod koniec listopada, ale potem GGG ogłosiło Early Access do PoE 2 6 grudnia, że zacznie się 6 grudnia. Po czym od razu po tej informacji PezRadar, czyli Community Manager Diablo 2 Resurrected, ogłosił, że spodziewajcie się laddera 9 na początku grudnia. No to początek grudnia to wiadomo, że pierwszy termin ladderowy, no to jest właśnie 6 grudnia. Jest to piątek. PoE 2 pewnie wystartuje koło 21, 22. Nie wiem, czy jest potwierdzenie godziny, ale podejrzewam wieczorem na pewno jakoś. Więc dla Polaków, dla nas ladder zacznie się o 2 w nocy 7 grudnia. Jedyny przebłysk nadziei, jaki widzę na tym ladderze 9, jest to, że może serwery GGG Path of Exile 2 na Early Accessie tak nie wytrzymają, że będą niegrywalne i wtedy może zrobimy jakiegoś rushyka teamowego, spontanicznego. No, ale będzie to grubą nicią szyty ladder. <laughs> Ale raczej bym się nie spodziewał aż takich problemów. I raczej większość ludzi będzie grało po prostu w Path of Exile. Daj znać w komentarzu, czy będziesz grał w Diablo 2 Resurrected w Ladder 9, w którym no Wedle przewidywań, no tutaj dziwiłbym się, gdyby zima znowu zaskoczyła kierowców. Wedle przewidywań to jest piąty ladder z rzędu, który nie ma zmian. I powiem wam tak, że 10. ladder też prawdopodobnie nie będzie miał zmian. I wiecie co? 11. też. Więc podejście Blizzarda jest niezmienne, pompują całe pieniądze i nawet to ogłaszali ostatnio, znaczy nie ogłaszali, ale można sprawdzić te dane, że w tym momencie nacisk budżetowy Blizzarda, Activision leci w Diablo 4, a szczególnie w marketing, ponieważ gra nie musi być dobra, gra ma się dobrze sprzedawać. Dodatkowe żałosne informacje, które doszły do mnie po streamie z Path of Exile 2 są takie, że Diablo 4 Vessel of Hatred będzie możliwe do zagrania jako free trial, czyli jakby darmowe spróbowanie. Dodatkowo jest już promocja 25% dodatku, który wyszedł miesiąc temu z groszem. Nowego dodatku, który miał zatrząść rynkiem hack and slash w 24 i być Nemesis dla poe 2. I taktyka Blizzarda jest taka, żeby ludzie skosztowali troszeczkę bardziej tego Spiritbounda, tego Huntera, tego, czy Huntera, tej nowej klasy, która jest absolutnie niezbalansowana i absolutnie OP, żeby po prostu potem wrócili do swojego mizernego życia w grze bez dodatku i uznali, że trzeba kupić dodatek. To jest kolejny, kolejny taki trik Blizzarda. I no, nieudolna próba walki z Path of Exile 2. Tak naprawdę w efekcie uzyskają to, że większość graczy będzie grało w poe, a nie w Diablo 2. Oni nic nie potrafią tutaj jakby w żaden sposób nie potrafią w Diablo 2 przekupić graczy, nie będą dodawać żadnych nowości do D2, bo się kompletnie nie opłaca. Wolą monetyzować sklep, który w tym momencie przynosi dwukrotne, ponad dwukrotne zarobki w porównaniu ze sprzedażą egzemplarzy gier, czy tam kodów, wiecie, o co mi chodzi. Zarabiają dwa razy więcej z shopu D2, D4 niż ze sprzedaży D4. Co wiąże się z tym, że olewają całkowicie D3, D2, R, więc tak to wygląda, tak to będzie wyglądało. I tutaj klasycznie, tak jak zawsze, będzie to wyglądało w taki sposób, że wszystkie przedmioty, które macie teraz w shared stashach ladderowych, będą przez 4 miesiące do odebrania <clears throat> w specjalnych zakładkach Withdraw Only, czyli tylko do wyciągania, klasyczny jazz i tyle. I tyle. Także to jest niesamowite, że to jest jedno chyba z najkrótszych patch notesów. To ma dwie strony A4. Kopiuj wklej, kopiuj wklej, kopiuj wklej. Także pamiętajcie, druga w nocy Europa, druga w nocy to jest sobota, grudzień, zaczyna się ladder dziewiąty.
Pierdolony ladder 9. Do zobaczycha. Do zobaczycha. Trzymajcie się i zostawiajcie subskrypcję, jak chcecie materiału, jak chcecie być na bieżąco, przede wszystkim w materiałach z poe 2, bo tych będzie bardzo dużo. I wpadajcie na streamy. Oczywiście każdego dnia również content z Diablo 1, 2, 3, czasami czwóreczkę też zahaczymy. I dodatkowo zapraszam również na streamy od 6 grudnia. Generalnie streamuję każdego dnia na Twitch TV Nadin Wins, ale od 6 grudnia zaczynamy maraton Path of Exile 2. Nie wiem, czy jesteś zainteresowany, czy będziesz grał, grała w poe 2, ale na pewno spodziewajcie się potężnego maratonu, przynajmniej dwutygodniowego. Zobaczymy, jak ta gra smakuje, zobaczymy, jak ta gra siada i przede wszystkim no, czyhaj na materiały kolejne na YouTubie z Path of Exile 2. Będę na pewno informował o wszystkich nowościach, o wszystkich zmianach, o jakichś, no nie wiem, nowych smaczkach, które wyjdą, buildach. Będziemy też bardzo dużo komentować i oglądać lepszych od nas i uczyć się razem Path of Exile 2. Także do zobaczenia. Jeżeli się podoba materiał, zostaw subskrypcję, żeby nie pominąć niczego. I widzimy się na streamach i w kolejnych materiałach. Cześć!